Jak przeciwdziałać nadużyciom alkoholu, narkotyków i papierosów zaprezentowały na scenie dzieci z niemalże wszystkich szkół podstawowych w Tarnobrzegu. O narkotykach, alkoholu i papierosach, a więc największych problemach nałogowych współczesnego świata mówili uczniowie szkół podstawowych w Tarnobrzegu. Ich przekaz słowny łączył się z umiejętnościami aktorskimi, które pozwoliły im zaprezentować się podczas szóstej edycji Przeglądu Małych Form Artystycznych.
Miejski Przegląd Małych Form Artystycznych o charakterze profilaktycznym w naszej szkole odbywa się już po raz szósty. Zawsze połączony jest, znaczy jest częścią integralną projektu, dużego projektu, który realizowany jest w szkole. Dotyczy on promocji zdrowia i, i profilaktyki, a prowadzimy go we współpracy z Miejską Komisją do Spraw Rozwiązywania Problemów Alkoholowych.
Przegląd Małych Form Artystycznych pozwala dzieciom zbliżyć się do problemu, tak aby zapoznać się z zagadnieniami profilaktyki. Dlatego też w przeglądzie biorą udział uczniowie klas szóstych, którzy teraz wchodzą w najtrudniejszy okres swojego życia.
Jak sobie dzieci radzą? Radzą sobie świetnie. Myślę, że przekazują sobie nawzajem tak wielką wiedzę dotyczącą y, między innymi wielkiej toksyczności substancji, które jednak mają wpływ na, bardzo duży wpływ na zdrowie młodego człowieka. I przede wszystkim zapraszamy grupy szóstoklasistów ze wszystkich szkół, czyli te dzieciaki, które wchodzą w wiek dojrzewania. No nie jest to wiek łatwy, ale do przejścia i my robimy wszystko, by im w tym przejściu pomóc w taki sposób, jak najlepszy potrafimy. Uczymy asertywności z jednej strony, a z drugiej, by no jednak gdy dostanie dziecko do ręki propozycję od innego kolegi, weź, zapal, wypij, bierz, żeby potrafiło pomyśleć i z głębi by wypłynęło to asertywne nie. Nie. Ja wiem coś na ten temat, nie, nie zrobię tego. I tu o to w tym wszystkim chodzi. A tak poza tym większość szkół tarnobrzeskich promuje zdrowie, są szkołami promującymi zdrowie. My ten certyfikat mamy krajowy, czyli ten na-, najważniejszy i myślę, że właśnie ten certyfikat między innymi i te długoletnie działania obligują nas do tego, by takie przeglądy przygotowywać.
Wszyscy uczestnicy, którzy wystąpili podczas przeglądu małych form artystycznych w szkole podstawowej numer trzy, otrzymali upominki i dyplomy.